O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj drugiego września. No i słuchajcie, zaczynamy sezon opryskowy dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. E, rzepak posiany, no już około dziesięciu dni temu. Pierwsze wschody na czwarty dzień. No i jak wiadomo, uprawa bezorkowa, e, to i silna presja chwastów jednoliściennych, szczególnie tam, gdzie nie było wcześniej uprzednio przed uprawą, czy też zasiewami rżysko podrywane talerzówką. No i jak wiemy wszyscy, pasy za kombajnem, jeśli nie ma rozrzutnika plew, no to tych jednoliściennych jest całkiem sporo. No i od samego początku ten rzepak ma utrudniony start. No i musi konkurować o przeżycie właśnie z chwastami jednoliściennymi. Wiadomo, że tych zbóż wschodzących względem roślin rzepaku jest bardzo dużo. No i musimy tego odpowiednio przypilnować w odpowiednim czasie, wjechać z pierwszym zabiegiem, żeby ten rzepak nie ucierpiał. No i właśnie dzisiaj pierwszy zabieg, no i nowość na rynku ze środkami, nowość od firmy U P L. Środek nazywa się Evolution. To w sumie chyba jeden z niewielu, bądź jeden pierwszy na rynku graminicyd, który zawiera w swoim składzie dwie substancje aktywne, hizalofop etylowy i kletodym, także zdwojona siła. Zazwyczaj mówię, jest to tylko jedna substancja. Tutaj mamy połączone dwie sprawdzone, bardzo dobre substancje. No i słuchajcie, dawka w przypadku rzepaku zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar do zero przecinek trzydzieści pięć litra na hektar. No i dzisiaj, jako że ten rzepaczek jest malutki, dajemy zero przecinek dwadzieścia pięć. W sumie no taki malutki już nie jest, bo pierwsza para liści jest już z nami. Zresztą rzepaczek Wam pokażę, jak pięknie powschodził. No ten rok był super, jeśli chodzi o wschody rzepaku. No i co? Dwie substancje, wzmożona siła, działanie systemiczne, pobierany środek jest przez roślinę, trafia do korzenia. No i po pierwszych siedmiu dniach już widać, że to działa, gdzie tak naprawdę w przypadku innych środków no musimy czekać dosyć długo, tak? Bo nawet niekiedy po dwóch tygodniach opryskamy, czekamy, nic nie widać, nic nie widać. A tutaj zapewnienie producenta, że po siedmiu dniach już będzie widać żółknięcie roślin i zamieranie tych chwastów jednoliściennych, więc no to ważne, tak? W przypadku tego małego rzepaczku, który tam gdzieś dopiero wschodzi, zaczyna swój byt, żeby nie musiał konkurować, żeby jak najszybciej się tego pozbyć. No i można oczywiście pryskać od pierwszej pary liści, tak jak mówię, zero przecinek dwadzieścia pięć na hektar.
Środek też zarejestrowany w burakach cukrowych, w słoneczniku i w soi bodajże, także wiadomo, standardowo tam, gdzie trzeba zwalczać chwasty jednoliścienne, wiadomo, samosiewy zbóż, perz, także chwasty uciążliwe, jednoliścienne, takie jak wyczyniec, także bez problemu sobie z tym radzi. No i warto dodać sobie tutaj adiuwant olejowy, tak zalecają. Więc lecimy. Pierwsze dwadzieścia hektarów, opryskiwacz mam zatankowany, no trzy tysiące z kawałkiem, sto sześćdziesiąt litrów na hektar cieczy, no i dwadzieścia hektarów, jedną banieczkę wlewamy, no i działamy, widzimy się na polu. No i najwięcej tych jednoliściennych jest w miejscach, gdzie była lega tak naprawdę. Tak jak tutaj mamy pas, gdzie leżało. Tu jest takie, ja wiem, no taki pas lepszej ziemi i właśnie było trochę leżącego. Tutaj bodajże Pallas rósł. No i zobaczcie, rzepaku nie widać, a jednoliściennych sporo, tak? Są po całej powierzchni rozsiane te jednoliścienne, a pasy jeszcze dodatkowo takie wzmożonej ilości jednoliściennych za kombajnem. Zaraz się zatrzymam, wam pokażę, co tutaj mam na myśli. No i zobaczcie, te pasy yy, bezpośrednio za kombajnem, wiadomo, nie mamy rozrzutnika plew. Rzepaczek jest, no, pierwsza para, druga para liści idzie, tak? Yy, obsada fajniutka, nie lubimy gęstych rzepaków. No i cała masa jednoliściennych, tak? Tutaj takie szpileczki to już trafi na pewno ten środek. Część tutaj większego już się zaczyna krzewić, więc przy wzroście temperatur, no to będzie moment tutaj burz, tak? I ten rzepak byłby przygłuszony, zagłuszony. Wiadomo, jednoliścienne zabierają pokarm, zabierają wodę, no i miejsce, tak? No i rzepak jakby, no, uciekałby do góry, tak? Szedłby w górę. E, tutaj akurat odmiana Temptation. No i co? I tak to wygląda. Mówię, lecimy z pierwszym zabiegiem. Na pewno tutaj jeszcze trochę tych jednoliściennych wyjdzie, tak? W orce, w uprawie orkowej ta presja jest zdecydowanie mniejsza tych jednoliściennych, a w bezorkowej trzeba się niestety do tego przyłożyć, zrobić to na porządnie. No i mówię, tutaj leci Evolution zero dwadzieścia pięć na hektar, dwie substancje aktywne. No i myślę, że za tydzień już tutaj nie będzie koliła w oczy ta zieleń na polu, jak się spojrzy. Wiadomo, rzepak jeszcze przez tydzień podrośnie. No i coś z tego będzie, tak? Wracamy do ciągnika i lecimy. Lecimy z zabiegiem w tym roku. Mówię, wschody rzepaku bardzo ładne, no jednoliściennych też bardzo ładne.
Będę sobie też pryskał pola pod buraki na jednoliścienne, gdzie mam ładne poplony zasiane, takie na porządnie, tak naprawdę za dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych na hektar. To warto wydać te trzydzieści czy czterdzieści złotych na zabieg graminicydem i no, żeby ten poplon mógł się rozwijać. Też tak wiadomo, że czy to facelia, czy, czy jakieś tam inne roślinki też muszą konkurować z tym osypanym zbożem. No jak jest czysto, to wiadomo, i rzepak będzie rósł, i poplony, i, i później buraki. Do wszystkiego trzeba podejść ze starannością, trzeba się przyłożyć, a reszta w rękach pogody, tak? Tutaj na tym polu miałem te cztery odmiany różne i można zauważyć, że tutaj, nie wiem, był Banatus albo Pallas, plon był spośród tych odmian największy i też jest najwięcej tych jednoliściennych, tak? Z tamtej strony było mniej, tam z prawej też była inna odmiana, Euforia bodajże, i tych jednoliściennych jest dużo mniej, tak? Duży plon, no to wiadomo, większa strata, tutaj jeszcze dodatkowo lega. No i miejscami zobaczcie, no tutaj naprawdę już się robi gęsto, tak? Tydzień byśmy zostawili to jednoliścienne i rzepaku mogłoby tutaj nie być, nie? Także w porę trzeba ten pierwszy zabieg zrobić. E, można tutaj zastosować e, kwestię dawek dzielonych, dać, nie wiem, zero przecinek dwa litra na przykład i, i za tydzień czy za dziesięć dni poprawić, jeśli boicie się o rzepak, ale ja myślę, że ta pełna, najniższa dawka na taki rzepak, w którym już pierwsza para liści wykształcona, e, to bez obaw może iść, nic się tutaj na pewno nie stanie. Dobra, odkładam telefon, bo dzisiaj vloga nagrywam telefonem i obrabiam sobie słup, bo muszę się tutaj złożyć. No i Evolution działa, zobaczcie, dzisiaj czwartek, poranek, yy, także piąty dzień. Pięć dni będzie w sumie pod wieczór, bo pryskałem bliżej wieczora i zobaczcie. Już żółciutkie, e, liście się kładą, samosiewy zamierają. No, ewidentnie widać. No i rzepak, zobaczcie, jak się mocno ukazuje. Już ta zieleń jest taka niemrawa. No, działa, działa. Także jest dobrze. No, a tutaj coś podgryzło rzepaczek. No i podeszek widać, jak ziemia opadła. Zobaczcie, jak uniesiona była. Ale już tutaj widać efekty striptilla. Zobaczcie, jak już korzonek palowy się robi. No i jest dobrze.